Siemanko, z tej strony Chmielu. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejne prace przy 80. A dokładnie co? Będziemy montować radio 2 DIN do 80. Pewnie widzieliście na necie pełno takich pseudo, jakichś tam kurna tuningowych kurna przeróbek, jeżeli chodzi o wsadzenie radia do 80 B4. Ponieważ niektórzy różnie to robią, na przykład walą radio tutaj, nawiewy dają pod spód i tutaj na przykład oryginalne radio od C5 albo chyba od A4 tu pasuje idealnie. No okej, to jeszcze wygląda w miarę spoko, ale zdarzają się, że tutaj jakieś laminaty walą i tu wkładają jakieś radio albo tutaj jakimiś plastikami, albo no różne rzeczy. Nawiewy zostaną tak jak są, przyciski pójdą w miejsce radia, a radio będzie tutaj. I tak tych kratek praktycznie nikt z nas nigdy nie używa. Znaczy ja jeszcze, nie wiem, rzadko kiedy używałem. Jedyne co mi szkoda, że ten boosta już tu nie będę miał, ale boosty pójdą tutaj na słupek, bo wpadnie jeszcze EGT i chyba ciśnienie oleju. I radio pójdzie tu. I teraz się pytacie, pewnie jak chcę to zrobić. A zrobić chcę to bardzo łatwo. Otóż mam już taki wydrukowany element na drukarce 3D, który idealnie wchodzi w miejsce oryginalnego tego panelu środkowego. I tak jak mówię, tu zostaną nawiewy, tu pójdą przyciski, a tu radio. Tutaj takie dwa otworki są, bo tutaj są oryginalne na śrubę, które są tam pod tymi kratkami, a tutaj są tym. Tu już ramkę sobie pomalowałem czarnym plastidipem. Fajnie nawet to wygląda. W dotyku tak samo. Tu mam takie zaślepki, które przyjdą. No i co? I montujemy. Myślę, że chyba nie powinno nam to za długo zejść, bo jest to banalnie proste moim zdaniem. A zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Musimy ściągnąć ten panel. Tu są dwie śruby. Tu są dwie śruby. Wszystko nam wychodzi. I zostaje nam potem ten prowadnica powietrza do tych kratek. Ona schodzi tam na dół do miksera. I na dół w mikserze jest wyjście właśnie na ten tunel. I w to miejsce też do tego zestawu jest taka zaślepka 3D. No zaślepka. Tu tylko jakimś silikonkiem dookoła się posmarować. Wchodzi to tak idealnie i bajka. I tyle.
No to co? To bierzemy się do roboty. Ściągam ten tutaj tunel. Ściągamy te trzy pokrętła. Pod spodem są tutaj dwie śrubki. Odkręcamy. Cały panel nam schodzi. I co? Potem radio, guziczki po kolei. Nie jest to jakoś mega skomplikowane. Dobra. Ja działam, a my się widzimy za chwilę, jak już będę miał wszystko rozebrane. No. Jesteśmy. Ramkę wykręconą, jak mówiłem, jedna śrubka tu, druga tu i dwie od spodu. I to już nam jest niepotrzebne. No i teraz tylko trzeba się pozbyć tego tunelu, bo niestety no, radio nam nie wejdzie. I tak jak mówiłem, ono schodzi o tutaj na dół i na dole dać zaślepkę. I tyle. I składamy. Także myślę, że za jakąś godzinkę będzie spokój. Dobra. To oczywiście panel zostaje w tym samym miejscu. Panele, przewody, te guziki pójdą niżej, także kabla też w zupełności starczy. No i tyle. I radio będzie tylko trzeba podłączyć i tyle. Dobra, widzimy się za chwilę, jak zacznę składać. Mały przerywnik. Chcę Wam pokazać, jak dokładnie chodzi z tym nawiewem środkowym. Już Wam Jak widzicie, on jest tak idzie. Tam do miksera. I tutaj od góry będziecie widzieć, on jest na takie dwie spinki. Trzeba było po prostu jakiś szpikulec wziąć i wiecie, odgiąć je. I od dołu też na takie cztery jest. Trzeba po prostu rękę wsadzić, odgiąć go i tyle. <laughs> Jak widzicie, ktoś tam już modził, klapkę robił z jakiegoś syfu. Masakra. No i teraz ta zaślepka, o której wam mówiłem, ta. Trzeba tu tylko posmarować ją silikonem dookoła. Aha, jest tak zrobiona. O. I widzicie, jak zarąbiście wchodzi. I jest bajka. Tu od środka silikonem posmarować. I gitara. I składamy. Od razu chyba wpadnie tunel, wyciągnąłem, wpadnie chyba od razu tunel z dodatkowymi zegarami. Także całkiem fajna robota. Zaraz się odezwę. No. I zaślepka wklejona.
Teraz wystarczy tylko przykręcić panel, przeprowadzić wszystkie przewody. No i tyle, i zrobione. Zajęło mi to nawet nie pół godziny roboty. No, ja sobie jeszcze tutaj dołożę dodatkowe zegary. Także no mi troszeczkę zajmie, troszeczkę dłużej, ale ogólnie jest spoko. Dobra, włączę Wam jeszcze, jak skończę. No siemanko i witam już na końcówce. Radio już zamontowana. O, tu pokażę. Radio już zamontowane. Jeszcze tutaj nie montuję, bo będę montował jutro dodatkowe zegary. A muszę sobie tu poczyścić jeszcze, bo trochę leżały i przygotować na jutro, ale radio już jest zamontowane. Zarąbiście to wygląda. Naprawdę jestem mega zadowolony. Jest kozak. Fajnie się to wszystko prezentuje. Jeszcze jak będą tu dodatkowe zegary. Mega, mega, naprawdę to fajnie wygląda. Roboty naprawdę na pół godzinki. No może nie pół godzinki, ale tak myślę na 2 godzinki spokojnie jest to do ogarnięcia. Wyciągnięcie tylko tego środkowego tunelu, wyjęcie tego tunelu powietrznego, który idzie na kratki, wklejenie tamtej zaślepki, przykręcenie tego druku 3D i tak naprawdę to wszystko. Jak gdybym się tutaj nie bawił tutaj w dodatkowe zegary, to myślę, że już bym spokojnie ogarnął w to w 2 godziny z palcem w 4 literach. A że ja tu jeszcze robiłem <clears throat> swoje, to trochę poszło. Ale naprawdę fajnie to wygląda. Tą gumą pomalowane też fajnie. No troszeczkę wiadomo się będzie odróżniało, no bo nie będziesz miał takiego samego materiału jak deska rozdzielcza, ale razem z tym plastikiem, z tymi plastikami praktycznie się zgrywa jak jedno. Nie, na moje to wygląda petarda. Dobra, mam nadzieję, że tyle pomogłem. Jakby ktoś był chętny na zakup takiego druku 3D, to piszcie wiadomości, ogarniemy temat, wydrukuję się, wyślę, nie ma problemu. No nic, mam nadzieję, że chociaż trochę Wam pomogłem. Do następnego, na razie, cześć.